Red hair. Gdzie jesteś? Dobra. Jest, jak ona jest odporna. Ja jednego ciosu nie przeżyłem, a tutaj ona daje radę. Ech, oddalę sobie mikrofon, bo widzę, że przy krzykach trochę za głośno wychodzę. <laughs> Sorry, przepraszam. Zielony, ona tylko takie potrzebuje. O. Żebym ja taką potrzebował tylko. O, do, o jak się odsunęło w ostatniej chwili! O kurczę. Wiesz co, chyba się z tą mądrzeje kiedyś. Jakbyś była trochę mądrzejsza. Kupię pasożyty. Dobra. Trzymaj się! Trzymaj się, Aszek. Operuj to! Jeszcze chyba raz. O! Udało się. This is wonderful. Ale ma zeza? Nie, dobra. Widzę, że mam jeszcze ogłuszających dosyć dużo. Teraz dopiero się zacząłem zastanawiać, jakim cudem ja rzucam ogłuszające i ja sobie nic nie robię z tego. Eee? O, le, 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 le. Ostatnia chyba fala, albo ostatni przeciwnik, który został żywy w tym pokoju. O, tu jest jakiś. Ej, widocznie, ale chyba muszę stąd wyjść. Nie chcę mi się naboi marnować na was. Nie było tak źle nawet. A dwa razy tylko po dupie dostała. Mm, co tam jest w tym pokoju? Pusty? Niemożliwe. <clears throat> No teraz oddaliłem, to znowu mam za cicho. Eee, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, rany. No, może być. Zawsze mi się wydaje, że jestem za cicho, pewno mam w miarę dobry dźwięk <clears throat> mojego głosu. O! O, coś tu jest. Snajperka, raczej naboje. Ale mi się przydadzą. Tu coś jeszcze jest. O, granat, to się przyda. Tu może coś będzie w szafce? O, lo. Pusta. Eee... O nie, tu są pieski, że tu będą. <gasps> Pieski spotkam jeszcze raz? Uuu. Wielki comeback. Wola Boga. O ty fiucie! O, jaką niespodziankę mi zrobił. <laughs> A to kutas. A myślałem, że już więcej ich nie będzie, ale sobie przypomniałem, że gdzieś tu właśnie się czaił taki jeden zwykły. Ale nie wiedziałem, że on od razu za drzwiami jest. Nie masz rączki. A teraz nie żyjesz.
Och, fajnie giniesz, aż mi to sprawia przyjemność. O rany. Chyba nie byłem jeszcze w jednym miejscu, to chyba jeszcze spotkam tego, tych gostków. Nie, ciekawie. Wyjmę shotguna, bo mam takie przeczucie, że mi się może przydać tutaj. Yy, tędy? Dobra, jest jakieś przejście, to sprawdzę. O, słyszę go. Gdzie jesteś? A, tu się śmiejesz. O nie, mapę włączyłem, nie ten guzik. Ty pedale jeden. Dam ci posmakować. Ołowiu! Oj, brzuszek ci rozwaliłem, przepraszam. O, rączki nie masz, wybacz. Został ci jeszcze jeden pasożytek. O, fiutkę ci chyba strzeliłem. Gień. Pięć tysiaczków. Uprzejmie dziękuję. Oby tego więcej było. A co tu jest w tym pokoju? O, wygląda na to, że nic. Oprócz jakiegoś guzika. Jak mawia naczelna e, zasada residenta, jak widzisz coś świecącego guzikowatego, to co musisz to wcisnąć. Więc wciskamy. O. Tylko do połowy się otworzyło. To znak, że ja tam nie wejdę. <laughs> Tak. E, no tak. Ale jakim cudem tylko Ashley mogłaby? Przecież on by też by się wcisnął. Nie, bo jest tylko tak mało miejsca, że tylko Ashley może się przecisnąć. A ja się czołgać nie mogę. Ach, dobra.
Leave it to me, Leon.
Co, nic nie przyszło? No, tu nic nie ma. No dobra. Uuu, jednak nic nie było. Żółty to już mi się nie przyda. Chyba że będę miksował dla Ashley. O, jeszcze jedne mogę sobie wziąć. O, użyję. Dlaczego nie? Chyba że mam pełny miks. Green, red, yellow. Nie. Hmm. Nie, poczekam może na jeden cios jeszcze. Tu chyba będzie sprzedawca. O, dobrze cię widzi, wiesz? E, otwórz, co tu jest? Czerwony? Tak. Eee, maszyna do pisania. A, witam, witam.
Welcome. Got a selection of good. What are you selling?
Ej, słabo coś, bo nie mam więcej rzeczy.
O kurde, Georgi, co sprzedasz? Ulepszenie mogę.
What are you buying?
<laughs> Chyba do snajperki było unikalne. Aha. osiemdziesiąt tysięcy kupuję.
Is that all? <laughs> Thank you.
O kurcze! O pół sekundy firing, firing speed szybszy. Ej, to sporo. Niecała sekunda. O. Znaczy spore ulepszenie, że szybko strzela. Co jest do kupienia?
What are you buying?
Nie za bardzo jest co. Eee, pff, dupa.
Come back anytime.
Myślałem, że masz coś ciekawego. No już muszę chyba sobie poradzić z tym, co mam. Ej, do, a do Brokena nie ma? Chyba nie, bo to unikalne mi zostanie pod koniec gry. Przyda się pewno w jednym miejscu. Zakładam, że na bossa to zużyję. Aha. A ty musisz wait. Ty wait i ja teraz będę...
Wait.
A jak to było? Trzy razem. Dwa, jeden. Pyk! Wciskamy. A, we did it! Ha, daj, daj mi buzi teraz. Albo nie, nie chcę, by się zarażał od ciebie głupotą. O. <laughs> Nie. Dlaczego same najgorsze momenty w grze są, muszą być pod koniec? O, fajnie, trzy skrzynki i nic pewno. O, naboje mi daj do shotguna, <laughs> chociaż w jednej. Same najgorsze momenty zostawili na koniec gry. No nie ma nic, co może cieszyć.
Leave it to me, Leon.
Złapałem taki, taką dziwną zawiechę. Jakim cudem Ashley ma uprawnienia na maszyny ciężkie? Ashley umie prowadzić... Nie wiem, co to jest. Maszyna do drzewa? Aż mnie to dziwi. Że ona ma uprawnienia na coś takiego. Że ona to umie prowadzić. Uprawnienia też dobra. O, za nami! Ha! Goją nas! O, jakie skoczki! Wypadł. O kurde! Ale się was narobiło. Jak mrówków. Ruszaj, ruszaj. Dobra. Ty tam się zajmujesz rozwalaniem. Ty musisz zginąć. O, o. Zbiera was się trochę, zbiera. A z góry nawet? O, it's raining man.
Przeładowanie. Pamiętajcie. Zawsze lepiej mieć pełny magazynek, nigdy nie wiadomo, co cię spotka. O nie. O fuck! Nie. Ach, nie wiem, czy go zabiję. Czym się go zabijało? Snajperką, shotgunem czy z pistoletu wystarczyło? Oj, boję się, że zawiodę teraz. Wybaczcie mi, że jeśli mi się nie uda. O, o tak! <laughs> Wystarczyło. Z shotguna chyba wystarczyło, bo go nie widzę nad kierowcy. Tak. Oj, to jakieś naboje są. E, pistolet. Kolego! Już oni nie krzyczą kochendo, tylko kolego! Jak murzyny na starym stadionie dziesięciolecia. Kolego! Buty, buty! Dobre spodnie! Adidas! Udało się? Uff. A jak to wygląda, <laughs> że prowadzi tę taką maszynę? <laughs> Nie mogę. O, ale niestety nie mamy przyjazdu. Gdzie biegniesz? Spierdalaj. No boje nam się skończyły, niedobrze.
I'm leaving it to you.
I'm leaving it to you! Dobrze, chociaż umiesz prowadzić, bo... Ej, to jest jedyny moment, kiedy on naprawdę się przydaje. Wow! Pamiętam, że tutaj jakoś się ze snajperki dało ich ściągać. Albo się mylę. A nie, to było inaczej. W drugą stronę, jak guzik się wcisnęło. Się jest... O, Apolele! Apolelelele! O, trzech naraz. Dwóch, dobra. Dobra, ale ja ten chyba celownik teraz zdejmę. Zwykły założę. W tej chwili mi się nie przyda, będzie mi przeszkadzał trochę. A. O, tu jest Apolele. Dobra, muszę na Ashley patrzeć. O, shit. Ju. Kurde! A ty... A ty kurde, miotku! Nie ma! Tak, zabili ją! Było się ruszyć z siedzenia. O, suka jebana. Jest jak mnie to... Wkurza mnie ten... Takie momenty. Ja se idę, a tu kurde.
I'm leaving it to you.
Dobra. Już! Spokojnie. Nie sraj ogniem. Ech. Zamknij mordę. Jeszcze raz. Snajperka. Zdejmujemy. Będzie trzech naraz.
Kurde. No, nie mogę go trafić. Jaki fiut. O! A to niespodzianeczka, kurczę. Siurko, siurasku jeden. Kutasie. O, widzę ich, dobra, stąd ich ściągnę. Okej. O, dobra, teraz cię widzę. To jest, kurde, zboczeńcu. O, shit. Uch! Ała. Dobra. Jeszcze ktoś? Dobra, na razie spokój. Idę jej, jej, jej pomóc. O, chyba ktoś tam... Tak. Dwóch? O! Aż takie powodzenie masz u facetów? Normalnie ty, inni ko-, inne kobitki mogłyby ci pozazdrościć. Takich, kurde, adoratorów mieć? Ha! Chyba wszyscy. O, teraz mogę wcisnąć ten pieprzony guzik. Tak. Teraz mi... O, coś tu było. A, T M P. O, tu coś jest. Shotgun. O, dziesięć! Fajnie. Przyda się na następną jazdę. Tego nie zauważyłem nawet. Puste. Dla zmyły. Tu chyba widzę jakieś ziółko. Spadam na dół. O, tu jeszcze coś zostawili. Kasiorę. Ej! No, o, zajebiście. Ruszyło beze mnie. Winda. Przodowanie. I teraz shotgun. No, nadrobiłem trochę amunicji. Do snajperki tylko nie jest za wiele.